Witam serdecznie, moim gościem Jakub Jasiński, Smolnik Męcina.
Witam.
Próbujemy zachować troszkę dystansu. Od jutra będą dwa mikrofony. Jakub, dzisiaj trzy gole. Bardzo dobre twoje spotkanie. Patrząc na cały sezon, ty naprawdę prezentujesz się w zespole wyśmienicie, ale Smolnikowi czegoś brakuje. Co brakło dziś i co brakuje w tym na przełomie tych dziewięciu kolejek?
Myślę, że przede wszystkim kadra się trochę zwężyła. E, może parę osób do, dochodziło do nas, ale też kontuzje nas niestety zniszczyły. Tam kontuzja Mateusza Krzaka, też e, jednego z wybitniejszych zawodników. E, jeden kolega też tutaj właśnie skontuzjował się, Mateusz Włodarczyk. No i, no i myślę, że to tak samo wyjazdy na wakacje. Myślę, że, myślę, że to nas niestety osłabiło.
Czy to jest powód właśnie to, co powiedziałeś, te powody w zasadzie dzisiaj, dzisiejszej przegranej?
Dzisiejszy przegranej tak, owszem, większość składu wyjechała na wakacje. E, mieliśmy tak naprawdę no, e, dwóch, trzech gości, których graliśmy, gramy na co dzień ze sobą, reszta to tak naprawdę no, dopisani zawodnicy niedawno, więc, więc niestety no.
Macie okienko transferowe, wszyscy je mają do dwudziestego trzeciego sierpnia. Będziecie wykorzystywać jeszcze możliwość transferu, czy zostaniecie tą paczką, którą teraz się prezentujecie?
E, myślę, że zostaniemy tą paczką, którą się prezentujemy. Ona jest naprawdę dobra, jeśli wszyscy się zbierzemy. Mamy tutaj zawodników, którzy są, grają w klubach takich jak Limanowia, Sandecja. No i też widać, widać, że przeważamy w tym, tak, tak jak ja, czy gram w Limanowii, czy, czy kolega w Sandecji, co strzelał gole. No my przeważaliśmy w większości, będziemy się starać prowadzić ten zespół do, do wygranej w następnych meczach.
Mówi się śliwki, pierwsze śliwki robaczywki, tak można też ocenić waszą grę. Płacicie tak zwane frycowe w pierwszym sezonie naszej Sufiks Ligi Orlika, ale jakie są apetyty, czy ich nie ma, nie wiem, bo jeszcze nie rozmawiałem. Jeżeli chodzi o przyszły sezon, chcielibyście wystąpić, czy, czy, czy będziecie bogatsi o te doświadczenie, które wyciągacie w tym roku?
No myślę, że tak. Na początku to właśnie założenie do, do, mm, było takie, żebyśmy dołączyli do tej ligi, nabrali doświadczenia. No i myślę, że to się udało. Parę niestety porażek ponieśliśmy, ale myślę, że w przyszłym sezonie wrócimy silniejsi.
Jesteście drużyną bardzo młodą, ambitną, bardzo dużo goniącą. I rzeczywiście, gdyby nie te kontuzje, które sam miałem naocznie okazję widzieć, to byłoby to lepiej. Yy, czy tylko i wyłącznie kontuzje, czy taktyka gdzieś tam, czy też brawurowość młodzi chłopcy, nie wiem, yy, zbyt, zbyt niedojrzali można powiedzieć jeszcze. Czy tutaj byś szukał, czy tylko absolutnie szukałbyś usprawiedliwienia w tych kontuzjach?
Myślę, że w kontuzjach, no i w tych brakach kadrowych.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.